Notujemy twarde lądowanie na inaugurację nowego sezonu 2023-2024 w Pruszkowie. Powiedz, co było przyczyną tej porażki?
No niestety nie realizowaliśmy moim zdaniem tego, co było narzucone. Wolne nasze wybory, takie ślamazarne granie, rozprowadzanie akcji, ale mimo tego wykreowaliśmy kilka sytuacji w pierwszej połowie. Jakbyśmy otworzyli ten wynik spotkania, no to wiadomo, że nasze szanse na zwycięstwo byłyby zwiększone, natomiast też nie do końca wiedzieliśmy, czego się spodziewać po rywalu. Znaliśmy ich plan na mecz, no raczej operowali dłuższymi piłkami, chociaż z tego nie doprowadzali do jakichś korzystnych sytuacji. Otworzyli wynik spotkania po ładnym strzale z dystansu. Natomiast no, u nas dużo rzeczy do poprawy, jeśli chodzi, myślę, o dynamikę przeprowadzanych akcji, dynamikę gry. Pierwszy mecz, wielka niewiadoma, nie jest to na pewno moim zdaniem żaden wyznacznik, jak wszystko będzie funkcjonowało w dalszej części sezonu.
Kuriozalnie wszystko, co najgorsze, rozpoczęło się w drugich 45 minutach, kiedy wydawało się, że już mniej więcej widzimy, jesteśmy mądrzejsi o te pierwsze 45, wiemy, jak poczyna sobie na boisku rywal.
No, teraz kilku chłopaków właśnie powiedziało o tym, że po pierwszej połowie nic nie wskazywało na to, że Znicz może gdzieś nas przycisnąć i ten wynik skończy się w ten sposób. Natomiast wiemy, jaką grą jest piłka nożna i pozwolisz sobie na chwilę dekoncentracji, już później no jest ciężko odwrócić losy spotkania. No i nasza gra w drugiej połowie, no to uważam, obiektywnie mówiąc, że była katastrofalna, bo no już rywal zaczynał nas po prostu dominować, o ile w pierwszej połowie odgryzaliśmy się i mogliśmy przechylić szalę na swoją korzyść, tak no w drugiej było już po strzelonej bramce dla Znicza ciężko, dużo chaosu i niedokładności. No nie możemy sobie pozwalać na takie fragmenty, bo wtedy nie mamy prawa jakby wrócić do meczu i to źle się dla nas potoczyło.
Teraz zapewne szybkie czyszczenie głów, bo za tydzień Odra Opole, czyli taki obyty pierwszoligowiec.
No ja jestem zdania, ktoś może typować Znicza, że jest jakimś faworytem do spadku. No różne są dywagacje, wiadomo, wśród mediów, kibiców. Natomiast dla mnie równie dobrze możemy teraz pojechać na Opole i spokojnie wygrać, tylko wiadomo, no, trzeba pewne rzeczy trzymać w swoich rękach, w ryzach i wtedy o zwycięstwo jest łatwiej. Dzisiaj gdzieś Chwilę dekoncentracji zaważyła na tym, że wyjeżdżamy tutaj bez punktów, natomiast można przegrać ze Zniczem, a równie dobrze zagrać mega skoncentrowanym z Wisłą Kraków i wywieźć z 3 punkty. Także do każdego meczu trzeba podchodzić moim zdaniem indywidualnie. Jedziemy z zimnym wiadrem wody na głowie teraz do domu, przeanalizujemy to i do Opola jedziemy, żeby przywieźć 3 punkty.